Nawet sympatyczna. Zakochałem się w niej od pierwszego obejrzenia. Aby tego projektu nie spierdolili, będzie gitara. Dobra, trzeba wodę ustawić. Jakieś kurwa kiełbasę zjeść.
Konia od małego, taki chód niestety z niego, nawet góry mosty
O. Jeszcze coś zjeść. Co to jest kurwa to?
ręce zmieniać, on chujowi nie przepuści, on chujowi nie przepuści, będzie cepał całe życie, nawet jak się kutas spuści.
To, to jadalne? Nie, do chuja to. Candy Tin Can. Dobra.
Znęcał się nad swym kutasem, kiblu pod lasem, no a teraz siły, gdyż dla chuja jest niemiły, on chujowi nie przepuści, on chujowi nie przepuści, będzie cepał całe życie, nawet jak się kutas
Mamy tu wszystko? Co to kurwa? O kurwa! Pajęczyna! Ciekawe jak się ładuje broń. Nie przepuści. Można krzesła zabierać. Potem je roz, rozdrobnimy na drewno.
roku doznaje
Tylko nie mamy czasu na razie, bo czas nas ściga.
już mona dłonia tego bicia konia, on chujowi nie
I jako YouTube'owy i w grze. Jak kurwa, tam gdzie jest ciemno, to oni zdaje się biegają, ale nie jestem pewien na bank.
nie przepuści, będzie
A jak gdy jest ciemno, wtedy szybko biegają, jakby taką moc mają, nie?
kutas
W sumie może być coś takiego, mi to tam...
chuja ciągnie do kłobici, może
Ciekawe to, nie? Biegają w nocy szybciej, to ciężko jest i człowiek się boi, nie? Bo jak kurwa nocą, to nie przeżył, nie do rady chodzić po prostu.
on chujowi nie przepuści, on chujowi nie przepuści,
O kurwa, jakieś tereny pustynne, o to mi się podoba. Owi nie przepuści, la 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 la.
całe życie, nawet jak się kutas spuści.
No, będzie trzeba całe życie, aż się kutas nawet spuści, nie?
Ciula na przystanku, wieczór nocą, o poranku, trzeba być okropnym zbójem, by się tak obchodzić z chujem.
Ty, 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 ty. To pustynia, o jak fajnie.
On chujowi nie przepuści, on chujowi nie przepuści, będzie cepał całe życie, nawet jak się kutas spuści.
Przepuści, on chujowi nie przepuści. Po całe życie, aż się O kurwa! Ty chuju!
Chujowi nie przepuści, on chujowi nie przepuści, będzie cepał całe życie, nawet jak się kutas
Nic, wyjebaliśmy. Mamy dużo amunicji. Powiedzmy, że mamy dużo. O kurwa, o ty co ty tu robisz, ty? Skąd ona się wzięła? Kurwa, z podziemia? Hej, yeah. Hej, yeah. Hej, Już kurwa zakochałem się w tych pustynnych klimatach. Czego chuja drzesz, dziwko? Para tara pa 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 pa. Ty tyry tara pa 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 pa. Tere pa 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 pa. Terera. Kurwa, spierdalaj ode mnie. Dzisiaj się z tobą nie umówiłem, kurwa. Plecak jest? Opla. Pierdalać. Pierdalać, kurwa! O kurwa!
Na zielonej nocnej łące obciągają sobie druta dwa zające.
Zące!
Tryska sperma schodzi z kurka jak z ogórka.
Zajebisty.
Aż tu nagle przyplątała się wiewiórka. Dajcie mi do buzi, będę brała po francusku.
Patrzcie jak, patrzcie jak fajnie rozjebali ten namiot, nie?
Róbcie delikatnie, chuja prawie w mózgu.
Fajnie, bo tu jest ten, yy, no, fizyka, nie?
Swoją pytę i wyjebie mnie ze smakiem.
Da, kurwa, na ra ra ra, he he he. Czasem mogę chuja urwać, na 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 na, he he.
Ja w ruch, chujem w brzuch, język lata jak łopata.
Te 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 te.
Róbcie tak, bo mam smak, taka jestem ruda szmata. Pizda w ruch,
Cześć, Rudo szmato.
się spala, jebie się.
Ole, plecy masz zajebiste.
Spierdalaj!
Haha.
Jeden zając mówi kurwa do drugiego: pierdolimy ją, a chuja mamy z tego. Już najwyższy czas, by zacząć się bogacić. Więc dzisiaj ruda kurwo będziesz za Francuza cztery złote, za dupcenie dasz dukata.
Będziesz płacić.
Czego kurwo szczerzysz zęby, będziesz płacić, bo się szmata. Jeśli będziesz chciała w dupę, to pieniędzy ci nie starczy. Nie będziemy jebać darmo.
Bo jest kryzys gospodarczy. Jestem sobie ruda kurwa, na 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 na, he he he. Czasem mogę chuja urwać, na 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 na, he he he.
Jaja w ruch, chujem w brzuch, język jak łopata.
Haha. Jajem. Chujem w brzuch.
Szmata, pizda w ruch, zdrowy duch, podczas tarcia jebij się, bo tak chcę, nie chcesz dupy, to
To jest wariat. Pierdalaj! Haha.
brakuje szmalu, yeah. Brakuje werwy, mało spermy.
Haha.
Jestem sobie ruda kurwa.
Kurwa. Na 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 na, he he he. Czasem mogę chuja urwać, na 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 na, he he he.
Jaja w ruch, chujem w brzuch, język lata.
Jaja w ruch chujem brzuch.
Tak, bo mam smak, taka jestem ruda szmata.
Co to kurwa jest?
Zdrowy duch, podczas tarcia tu się spala.
Co to kurwa jest w ogóle?
Nie chcesz
Korzeń jakiś? Jakiś korzeń jakby.
O kurwa. Wiecie, co się zaczyna? Ciemno. Słońce spierdala. A ja muszę znaleźć budynek. Jakiś taki kurwa solidniejszy.
Chciałbym dziś zadupcyć sobie, ale przyszły ciężkie czasy.
Obie. Ciężkie czasy.
Na agencję nie stać mnie, bo mam kurwa mało kasy.
Nie.
Muszę szybko zrobić coś.
No, muszę, muszę.
Chyba zagram w totolotka.
Lotka.
Może szczęście będę miał. Ta przygoda będzie słodka.
O kurwa, będzie jak mnie zajebią zaraz. Bo ciemno.
Za chwilę na ekranie zacznie się losowanie.
O, jest budynek.
Komisja się zebrała i plomby posprawdzała.
Może się schowam.
Już wszystko się zaczyna i kręci się maszyna.
Zdążę.
Spikerka informuje, ja kurwa zapisuję. siedem, pięć i dziewiętnaście, takie mam numerki.
O, żaż kurwa.
Właśnie cztery, osiem, sześć, orety. Będę konia bił. Niestety.
Będę konia bił, niestety. Rozjebać schodki! Znaczy schody.
Szukam dziwki tu i tam.
Kurwa, jak to rozjebać? To twarde.
Chciałbym wreszcie coś przejebać.
To kurwa z betonu chyba. Nie rozjebie tego.
Szczęście opuściło mnie.
Tak szybko.
Znowu w jajach muszę grzebać.
Muszę coś wymyśleć, kurwa.
Myślę sobie jeszcze raz.
Tylko nie wiem co.
Zagram dzisiaj w totolotka, bo jak ci się dupcić chce, swoje szczęście w końcu spotkasz.
Lotka. Na dach w las, ja?
Za chwilę na ekranie zacznie się losowanie. Komisja się zebrała, a mnie już stoi pała.
Biegają już?
Już wszystko się zaczyna i kręci się maszyna.
Nie wiem, chyba.
Spikerka informuje, ja kurwa zapisuję.
Słońce jeszcze jest. Nie, już nie ma chyba.
jeden, trzy i siedemnaście.
Nie, jeszcze jest, to nie powinni by... O kurwa!
Kurwa szóstkę mam.
Ja pierdolę. Widzieliście, co się stało? Dach się chyba, kurwa, owalił. Tylko nie wiem, czy to z mojej winy.
jeden, trzy i siedemnaście.
Bo tu fizyka dobra jest, nie?
Numerki właśnie dwa, pięć, siedem zapisałem.
O, kurwa, kurwa mać.
Kurwa szóstkę mam. Zemdlałem.
Trzeba patyczki zrobić jakieś.
Rączka w rączkę, to to w rączkę, rączka w to, to i to.
Nie pamiętam, jak to się robiło. O, już wiem. Teraz mogę zrobić kilo. O wy kurwa jebane. Muszę zmienić im tor trochę. Muszę kilof zrobić, tylko kurwa jak to było. Nie wiem, czy mi wystarczy. Jehehe. Gdzie ten metal?
Kiedy byłem w młody, miałem chuja jak studencik. Spodenek mi wystawał, bardzo mały chudy pręcik. Nie wiedziałem jeszcze wtedy, jak należy zbijać konia. Od walenia to
Kurwa, mało, mało mam metala.
petardy i skręci.
No co ja zrobię? Użyłem kawał dętki.
Wsadzę to głęboko, żadnej dupy nie walę w cipę,
Nie popuszczę. Ale w, w oko aż się jeszcze spuszczę.
Leje się sperma, płynie jak rzeka, z cipy głębokiej szparą ucieka. Leje się sperma, tryska wokoło, leje się z chuja na dupę gołą. Zalewa usta, zalewa oczy, leje się rano, leje się w nocy, leje się w grudniu, w połowie maja, z chuja na cipę, z cipy na jaja.
Kurwa, zajebio, zajebio mnie. Ale to solidny budynek. Trzeba przyznać. Jak to pochodnia była? Jakoś tak chyba.
Dzisiaj bardzo mało walę, bo mój lata rzadko stoi, chociaż nieraz mam ochotę swą żądzę zaspokoić.
O. To jest pochodnia.
Dzwonię wtedy do dziewczynek, żeby ulżyć trochę sobie i przyjeżdża na sygnale seksualne pogotowie. Młode dupy z wielkim cycem zabawiają się tańcem, jak się dobrze postarają, to miejscami kurwa czasem koncentruję swą uwagę.
No.
Kiedy wkładam moją lachę, chyba nikt mi nie uwierzy, już mam włożyć kutafę. Leje się sperma, płynie jak rzeka, z cipy głębokiej szparą ucieka. Leje się sperma, tryska wokoło, leje się z chuja na dupę gołą.
No.
Zalewa usta, zalewa oczy, leje się rano, leje się w nocy, leje się w grudniu, w połowie maja, z chuja na cipę, z cipy na jaja.
Muszę poczekać na razie, nie?
Kto trenuje co dzień rano, ten ma kondycję doskonałą.
Rano. No.